Witajcie kochani w dzisiejszym vlogmasie, dzień 18. Jesteśmy naprawdę bliżej niż dalej i nasze mieszkanie jest po prostu w rozsypce. Wczoraj na vlogmasie skończyliśmy sprzątać i... Znaczy nie skończyliśmy, po prostu przestaliśmy sprzątać, poszliśmy spać o 4:00 chyba. Dzisiaj musimy właśnie wszystko posprzątać, ponieważ no, dzisiaj o 18:00 mamy naszą wigilię biurową, więc mamy na dzisiaj takie plany, plus właśnie posprzątać, bo planowaliśmy jutro z rana, tak 10:00, 11:00 wyjechać sobie do Poznania, ale nie wiem, czy nam się to uda, bo naprawdę mamy dużo do zrobienia. Musimy się spakować, ja muszę wysłać jeszcze paczki z kalendarza adwentowego, musimy wysprzątać, dopakować prezenty, jeszcze wyślę chyba dzisiaj Eryka do galerii, żeby dokupił mi w Tigerze te metki takie na prezenty, na imiona. No i będziemy musieli wszystko dokończyć i muszę przeanalizować, czy wszystko na pewno mamy spakowane. W ogóle planowałam na święta zrobić sobie paznokcie. Już jakiś czas temu chciałam wrócić do robienia paznokci takich, wiecie, naturalnych, jakiś French, bo takie najbardziej lubię i Eryk mi <laughs> 2 dni temu powiedział, zrób sobie paznokcie, bo będziesz wszystkim pokazywała pierścionek na świętach. Więc tak planowałam właśnie zrobić sobie paznokcie, ale totalnie za późno się za to wzięłam. Nigdzie nie ma terminów, nawet zeszłam wczoraj do tutaj najbliższego salonu i pani mi powiedziała, że ma jeden termin dzisiaj na 16:30, ale my o 17:30 wyjeżdżamy na wigilię biurową, więc totalnie bym nie zdążyła, a takie paznokcie to jest tak mniej więcej 2 godziny roboty. Także no, mam jeszcze dzisiaj czas, jutro, pojutrze w Poznaniu. Może właśnie w Poznaniu coś znajdę, więc wtedy bym sobie zrobiła w Poznaniu. No ale nie wiem, no niewykluczone, że się nie uda po prostu i trudno. Też mi jakoś bardzo nie zależy, ale chciałabym. Jak widzicie, ja już jestem ogarnięta, włosy mam pokręcone, jest godzina 12:30, wstałam sobie dzisiaj o 10:00. No i stwierdziłam, już się ogarnę na tą Wigilię, bo strasznie nie lubię czegoś takiego, jak na przykład jestem w transie sprzątania, wiecie o co chodzi, że sprzątam i nagle kurde, muszę przestać sprzątać, bo za 2 godziny trzeba wyjechać, idę umyć głowę i się malować. Nienawidzę czegoś takiego, nie lubię wypadać z takiego, wiecie, ciągu sprzątania. I stwierdziłam, że już umyję włosy, ułożę sobie, pomaluję się. Do 17:30 mam czas, żeby sprzątać, czyli 5 godzin na sprzątanie. No i mam nadzieję, że zrobimy jak najwięcej. Eryk jeszcze śpi, a ja biorę się za otwieranie kalendarzy adwentowych. Mamy ostatnie okienko Charlotte i to już będzie koniec. O, wiem co to jest. Produkt do ust bardziej odżywczy. Benefit. Spray do twarzy do utrwalenia make-upu. Bourjois. Znowu mamy ten lip sorbet. Kiehl's. O Jezu, ale super! Ej, przysięgam Wam, bardzo chciałam przetestować ten produkt. Tak, to jest taki jakby herbaciany tonik. I zobaczcie, tak wygląda i tego pewnie nie widać, ale w środku jeszcze latają takie resztki jakby herbaty. Mega fajne, ja wiem, że tego używało Bagi i Milo i mega polecali, więc mega się cieszę, że mam też miniaturkę, bo wezmę sobie teraz na święta do domu i będę testować. Douglas, kremik do ciała, Lancome, Uuu, paletka. Wow, zobaczcie, jakie ładne. Taka paletka. Bardzo ładne kolory. Sephora. Uuu, ale super. Puder z Anastazji. Taki transparentny. Z NYXa mamy taką pomadkę. I zobaczcie, z Only Bio mamy takiego batonika, bardzo go lubię, tak by the way. Podsumowanie wszystkich produktów i totalnie najbardziej cieszę się z tego pudru od Anastazji i tego toniku herbacianego od Kiehl'sa. Serio, bardzo się cieszę. No i oprócz tego mega się cieszę, no bo wiadomo, ten produkt z Charlotte znam, już go używałam, a resztę będę testować. Ta paletka też jest prześliczna z Lancome, więc fajnie. Dzisiaj bardzo fajne produkty. Ja dalej sprzątam i wysłałam Eryka po resztę tych karteczek z Tigera na prezenty. Serio, mam nadzieję, że będą, bo coś mi się wydaje, że mogą być wykupione. Bo my je kupowaliśmy z jakieś 4 dni temu. No więc mam nadzieję.
Oby były.
Dobra, kochani, stawiam Was tutaj, bo będziemy teraz zmieniać pościel. W końcu, bo wysprzątaliśmy już w łazience, w sypialni. Jeszcze tylko właśnie została mi zmiana pościeli. Jestem mega ciekawa, jak będzie wyglądała ta beżowa z tymi zielonymi poduszkami. Jak zmienię pościel, to przenoszę się do salonu. I od razu wypiorę tę pościel, żeby mogła sobie wyschnąć. Żebyśmy nie musieli później po powrocie ze świąt robić dwóch prań. Zobaczcie, takie piękne podusie. Świąteczne, ale już takie nie aż tak bardzo, jakby to były czerwone na przykład, ale still uważam, że są przepiękne. I zmieniam jeszcze całą pościel na tą beżową.
Akurat tak się składa, że te poduszki wciąż pasują idealnie. Przepięknie to wygląda, tylko musimy chyba kupić te beżowe poduszki jeszcze w tym rozmiarze prostokątnym, bo mamy tylko kwadratowe, o tym zapomniałam i po prostu, no te poduszki są dosyć malutkie te do spania. Mieliśmy wcześniej takie szersze, które były większe po prostu do spania, a teraz mamy mniejsze, ale na razie jest git. I oczywiście spsikuję jeszcze takim sprayem do pościeli o zapachu Xmas Kiss. Okej, sypialnia skończona, wszystko pięknie wysprzątane. Za godzinę musimy wyjeżdżać już, a w sumie trochę za półtorej godziny musimy wyjeżdżać na wigilię biurową, więc tyle, ile zdążę zrobić, to zrobię, a później już wszystko po powrocie. Jedziemy, kochani, na wigilię. Czuję się oderwana od roboty.
Ja też.
Sprzątaliśmy w mieszkaniu i ja sprzątałam. I no musieliśmy się ogarnąć, jedziemy na wigilię oczywiście z wielką przyjemnością, ale no wolałabym wysprzątać całe mieszkanie i dopiero jechać. I tak mnie wzięło w Uberze na spanie. Dosłownie przypomniało mi się, jak wracaliśmy zawsze z nagrywek. O kurde, zobaczcie to, jak ładnie jest nasza firmowa Wigilia.
Wigilia! Dzień dobry, witamy.
Ej, ja się nie spodziewałam, że to tak będzie wyglądało.
No kurde, ale tutaj zawsze robimy codziennie odcinki, a tutaj tak zmienili to.
Ej, a tam można wejść do naszego tego, czy nie?
Tak, można wejść, ale tam jest tak samo.
A co tam jest?
Dzisiaj który dzień Vlogmasa?
18.
18, no to Wigilia firmowa dress code, kochani.
<laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. To jest początek tego vloga w ogóle? Czy nie?
Nie, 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 nie.
Ale dzieje się, dzieje się. No dobrze, no to witamy, witamy.
Dzieje się.
O, Karo, chcesz tę przebitkę?
Ej, my
Chodź pod choinką, <laughs> przebitka tutaj.
O! O, chodź. Z drylem to jednak jest robota.
Tak, ja zawsze.
<laughs>
A to <laughs> O!
Dzięki.
Proszę.
Dobry.
Witam. Witamy, witamy, witamy. Vlogmas, ASR, piwko zero, piwko zero, piwko zero.
Wesołych świąt. Cześć. Witaj.
Hej. Patrzcie, widzowie, tu jest normalnie... Co?
Patrz, tu są jakieś challenge różne, które będą. Ja nie wiem do końca, co w tym chodzi wszystkim, ale będą challenge jakieś, wieżowy challenge, łopata do śniegu, no dużo rzeczy będzie.
Ej, fajnie.
A jakie
Kochani, rok temu nie było takiego jedzenia u nas na Wigilii Dress Code. I testuję teraz... Testuję pierogi.
My normalnie mamy tutaj kelnerów. Niesamowite. Bardzo dobry barszczyk.
Dobre, bardzo dobre, no.
No.
No, dobry jest. Ale ja bym dopieprzyła.
O.
Gapisz mi się na bebech? Gapisz mi się na bebech?
Który pies?
10, 10.
Tak?
Przenosił. To do świąt tylko.
Nie, bardziej 12, bo dzisiaj jest 12 grudnia. <laughs> Nie, 28.
Ej, a wiesz co jest niezbędne u Mikołaja?
Co?
Prezenty.
Karol, ty tylko byś prezentów chciała.
No, a co ty myślisz, święta?
No ale same konkurencje, same prezenty.
Są konkurencje?
Skup się na konkurencję, jakaś rywalizacja, wiesz, o co chodzi, nagrody. Tylko i wyłącznie.
Okay. O, odpina ci się bebzol. O! Ej, ale zrobić!
Chciałbym was wszystkich mega serdecznie wszystkich przywitać. Mega się cieszę, że mogę was tutaj wszystkich zobaczyć. Mam nadzieję, że będziecie się świetnie bawić. Dziękuję wam, dziękuję, że wymiar za to jedno. A jeżeli chodzi o...
Cześć wszystkim. Mamy dla Was dzisiaj super. Co o 20 będzie. Może ty powiedz?
Będzie przemowa szefów tak zwanych. No tyle, no wydaje mi się, że najważniejsze to, co chcę dzisiaj powiedzieć, bawcie się dobrze i zapamiętajmy ten dzień, prawda?
Ale w takim samym gronie. I pomyślałem, że to jest fajna okazja, żeby wymienić i podsumować trochę, czego nie było rok temu albo gdzie byliśmy rok temu.
Ja się lubię bawić, chłopak tak jak one, tylko że ja zawsze wstaję z kolan, bo właściciela mój pasek Playboya.
Wracamy z Wigilii i w ogóle jedziemy w nowym bolidzie pożyczonym od Inez. Pozdrowienia dla Inez.
Zdrowo.
<laughs> Pożyczamy od niej furkę, żeby pojechać i przetransportować wszystkie bagaże, wszystkie prezenty do Poznania. Także no, mocno nam pomogła.
Thank you, Ines.
Wracamy i bierzemy się do roboty. Ja jeszcze muszę vloga zmontować, zaraz go tutaj odpalam. I mam godzinkę, żeby go szybko wstawić. Zobaczcie, kochani, widać podłogę. Ej, serio.
Po 3 dniach katorgi, widać podłogę.
No, serio, tutaj był taki bałagan przez te wszystkie papiery, taśmy, przez to pakowanie prezentów. Wszystko dosłownie tutaj leżało. I w końcu widać podłogę teraz tak przyjemnie. Wyobraź sobie, jakbyśmy teraz pakowali prezenty, jakby było przyjemnie, tak czyściutko. No ale mamy jeszcze trochę do zrobienia takich prezentowych rzeczy, więc skorzystamy z tego porządku. Jedyne co, to dosłownie jeszcze suszy nam się pranie, bo wyprałam drugą pościel, żeby już ją schować, żeby sobie leżała i czekała na za rok, bo już pewnie tą, którą ubrałam teraz, tą beżową z tymi poduszkami w kratę, no to to już jest nasza ostatnia zimowa pościel, tak obstawiam.
Chociaż w styczniu, w lutym jeszcze można sobie tą zimową założyć, nie? Tak dla klimaciku.
I guess.
No, w sumie tak, żeby dopiero na wiosnę, jak się robi porządki wiosenne, żeby założyć, wiesz, jakąś, nie wiem, białą z falbankami, albo jakąś, nie wiem, żółtą pastelową.
No.
Ale mi się wydaje, że samochód Inez będzie zapakowany tak jak nasz wtedy przy przeprowadzce, no. Bo Inez ma mniejszy bagażnik i nasze torby z prezentami są tak ogromne, że trochę wątpię w to, jak my się spakujemy, bo jeszcze mamy jedną dużą walizkę, a ja jestem przekonana, że my się w tą jedną dużą czarną nie spakujemy. Więc obstawiam, że będzie trzeba wziąć dużą i małą.
Się bierz.
Co?
No to się bierz.
A ty nie masz nic do zrobienia?
Nie.
Jak to nie?
No nie, ja jestem wychillowanym ziomkiem. Co? Otworzysz walizkę, włożę ciuchy.
Ej, widzowie, dzisiaj mam idealne ustawienie kamery. Tak pięknie wyostrza. Na wczorajszym vlogu końcówkę miałam nieostrą, bo ja też jestem ślepa już wieczorami. <laughs> Ale po prostu, nie wiem, nie ustawiała mi się ta ostrość, a teraz jest pięknie. Eryk, to ty siedzisz od 2 dni w jednym miejscu i pakujesz prezenty.
Gdzie jest taśma? Gdzie już zajmowałeś taśmę?
No tam jest w tym pudełku.
Jak? Przed chwilą ci dawałem przecież.
Zaczynamy się pakować z Erykiem. I mi zawsze to bardzo długo schodzi, bo ja jestem taka, że pakuję się mega długo, ale jeszcze nigdy w życiu o niczym nie zapomniałam. I mam zawsze ze sobą wszystko. I mam tutaj takie dwie kosmetyczki, moje ulubione z Hibu, takie barankowe. I zawsze w tej małej mam rzeczy do skincare, jakieś do mycia, szczoteczki i tak dalej, a w tej większej mam kosmetyki. Mam taki koszyczek w łazience, gdzie mam wszystkie miniaturki, jakie zawsze dostaję i tak dalej. I zawsze po prostu jak gdzieś jadę, to biorę ten koszyczek i wyciągam miniaturki, żel pod prysznic, krem na dzień, krem na noc, jakiś serum, mam tutaj nawet jakieś olejki, perfumy, chusteczki nawet do demakijażu takie malutkie. Mam tutaj wszystko dosłownie miniaturowe. No i kochani, otwierając kalendarze adwentowe. O! Rozumiecie, to są kosmetyki z kalendarzy adwentowych, które otworzyłam. A to jeszcze nie jest wszystko, bo jeszcze zostało mi z 6 dni. Jest tu mnóstwo miniaturek, które na pewno mi się przydadzą. Na pewno są tutaj kosmetyki, które gdzieś w jakimś tam czasie będę Wam robić jakieś rozdania, bo często takie robię, czy właśnie na kalendarze adwentowe trzymam te kosmetyki zawsze i później robię Wam paczki. Oddaję siostrze, oddaję mamie Eryka i gdzieś tam się one rozchodzą. Nie wiem jak Wy, ale ja mam coś takiego, że zawsze jak gdzieś jadę na dłużej, to biorę kosmetyczkę i przecieram sobie wszystkie, nawet specjalnie kupiłam tutaj mokre chusteczki, przecieram sobie wszystkie kosmetyki, żeby były czyściutkie, żeby do tej kosmetyczki weszły wszystkie czyściutkie kosmetyki, nic mi nie brudziły. I wtedy tak clean, ładnie to wygląda. Mój protip na pakowanie się, czy na przykład pakowanie kosmetyczki, żeby o niczym nie zapomnieć. Jeżeli chodzi o make-upową kosmetyczkę, to zawsze robię to tak, że robię krok po kroku i sobie myślę tak. Okej, jak się maluję, to pierwsze używam krem i na przykład kropelki brązujące. No i wyrzucam krem i kropelki. Później używam żelu do brwi, podkładu, jakiejś tam bazy rozświetlającej i wszystko wkładam tak po kolei, jak ja bym się malowała, żeby o niczym nie zapomnieć. I też mi się chyba nigdy nie zdarzyło, żebym o czymś zapomniała. Tak zmieniłam wielkości tych kosmetyczek, bo dużą dałam na to całe skincare, szampony. No bo jednak jedziemy na 10 dni jakoś, więc wzięłam duże szampony, nie wzięłam miniaturek, więc potrzebowałam trochę więcej miejsca i w tej mniejszej schowam sobie po prostu mój make-up, mam nadzieję, że się zmieści. Tutaj mam cały mój zestaw Redkena. To jest moje w ogóle odkrycie, ponieważ to jest suchy szampon. To jest taka mgiełka, która ma w sobie taką jakby proszek czy coś takiego, co właśnie jest suchym szamponem i psikam sobie zawsze mgiełką gdzieś tam włosy i one są troszeczkę bardziej jakby utwardzone, takie jakby po lakierze i faktycznie trochę matowią te włosy, że one nie są aż tak tłuste jak są, więc biorę to ze sobą, bo nie mam takiego tradycyjnego suchego szamponu. Biorę tonik Charlotte, serum Charlotte, krem na dzień i na noc, Magic Water Cream i Magic Cream, baza witaminowa od Bobbi Brown, moja ulubiona, przysięgam Wam, to jest mój ulubiony krem. Serio, jest u mnie numer 1. Ulubiony awokadowy krem od Kiehl'sa pod oczy. To przyszło mi jakiś czas temu w paczce. To są perfumy do włosów od Milky Dusty i od razu jak otworzyłam paczkę i dopiero teraz ją otworzyłam, rozumiecie co? Tą paczkę dostałam już jakiś tydzień temu albo na początku grudnia. I dopiero teraz otworzyłam tą paczkę, bo posprzątałam całe mieszkanie i ją znalazłam i się zakochałam. W ogóle to opakowanie, dawno nie widziałam tak pięknego opakowania czegokolwiek. Dwa moje ulubione produkty od Erborian, olejek do zmywania makijażu i żel do mycia twarzy. Tutaj mam moje krople wody po prostu do mycia soczewek. Krem do ciała od Douglasa, który właśnie był w kalendarzu adwentowym. No i zawsze mam ze sobą tą maskarę, żel w maskarze, który używam do włosów. I wydaje mi się, że to jest wszystko.
Chyba wszystko. Jeżeli o czymś zapomniałam, to pewnie zaraz sobie przypomnę. Na pewno będę rano jeszcze wkładała tutaj szczoteczkę i pastę do zębów. Wydaje mi się, no i wiadomo, perfumki. Perfumy zaraz sobie wybiorę, które, ale pokażę Wam, jakie są teraz moje ulubione. Moje ulubione aktualnie perfumy to... Na pewno pamiętacie, że bardzo uwielbiam, wręcz kocham perfumy Low Frequency od Charlotte. To te Calm Bliss. To są moje teraz ulubione. Serio są przepiękne. I bardzo polubiłam te. Dostałam je od Eryka i serio jak się nimi psiknęłam, tak mi się spodobały. Nigdy ich wcześniej nie próbowałam i właśnie pierwszy raz je dostałam i są przepiękne. Całą kosmetyczkę ze skincare i pielęgnacją mam gotową. I teraz zajmę się tą mniejszą, tutaj będzie tylko kolorówka. Te kosmetyczki są białe i właśnie dlatego będę je przecierać, wszystkie kosmetyki będę przecierać, dlatego mokrymi chusteczkami, żeby je po prostu wytrzeć, ale i tak robię to co jakiś czas, bo lubię, jak te kosmetyki są czyste i nie brudzą mi rąk i w ogóle. Kropelki brązujące. Serio, tak kocham mieć czyściutkie kosmetyki. Czyściutkie. Wytarłam wszystkie kosmetyki i tą kosmetyczkę mam już spakowaną. Co prawda wypełnioną aż po brzegi. Nie wiem, czy w ogóle się ona dopnie. Ale w ogóle zastanawiam się, czy nie odpuścić sobie pakowania dzisiaj i spakuję się jutro z rana. Bo i tak ja zawsze wcześniej wstaję, a Eryk już się położył i też mam się ochotę położyć już spać. Moi drodzy, jest godzina 3:00, więc no chyba będę powoli kładła się spać. Proszę, proszę bardzo, dwie pełne spakowane kosmetyczki. Prostownicy generalnie nie używam, ale czasami jak jedę na dłużej, to biorę prostownicę, jak na przykład, nie wiem, źle mi się włosy ułożą lokówką i muszę poprawić tak na szybko, to prostownica jest idealna. Ja już będę lecieć spać, więc szybko wybierzmy sobie osobę, która wygra dzisiaj prezent z kalendarza adwentowego. Na dobranoc, taki miły komentarz. Jestem w szoku Twojej postawy. Jako jedyna masz aż tyle na głowie, robisz codziennie dla nas content z całych swoich dni ze szczegółami, żebyśmy mogli przeżywać przygotowania do świąt razem z Tobą, a mimo to pojawiłaś się na każdym z 31 daily filmów. Jestem pełna podziwu Twojej osoby i naprawdę zazdroszczę motywacji, zorganizowania i tak silnej woli. Jesteś tak silna, że myślę, że mało kto poradziłby sobie na Twoim miejscu aż tak dobrze. Jesteś takim moim małym celem w życiu i pokazujesz mi trochę, że wszystko jest możliwe. Totalnie od serca dzięki, że jesteś. Kinga Strojna 333. Dziękuję bardzo. W10LK4. Dziękuję bardzo, przemiły komentarz. Bardzo, bardzo, bardzo mi miło i cieszę się i lubię bardzo czytać wszystkie komentarze, to już mówiłam i już mówiłam, że przeczytam je wszystkie po vlogmasach.
Ale sprawdźmy, co leci do Ciebie. Odezwij się do mnie oczywiście na Instagramie, a jeżeli ktoś chce wziąć udział w takim kalendarzu adwentowym, to wystarczy skomentować ten film, który teraz oglądacie. Jakoś miło, tak żeby komentarz rzucił mi się w oczy. Plus dopisać swój nick z Instagrama, obserwować mnie na Instagramie i subskrybować mój kanał. I jak wygracie, to odzywacie się do mnie na Instagramie. Uuu, ale wylosowane. Kochani, pomadka Fenty Beauty. To jest bardzo ładny kolorek, pamiętam. I mamy tutaj takie trzy cienie od Stars. Nie wiem, jakie kolorki, bo nie otwierałam, są zaklejone, więc gratulacje. Uważam, że to jest jeden z lepszych prezentów, ponieważ pomadka Fenty. Ja Wam bardzo dziękuję i widzimy się jutro.